Ale czego nie rozumiesz?
To mów.
Francuska impreza, więc muszą być małe flagi francuskie, żeby pani Stasia wsadziła w koreczki.
Dobrze, no to poczekaj. W koreczki, no to patrz, poczekaj. Już wpisuję. O. Takie?
Nie, to za duże. No jak? Koreczek będzie taki.
No taki, taki, taki.
Taki.
Dobrze. Koreczki, flagi. O. No te...
Nie jakieś badziewie takie jakieś.
No.
Nie, nie, nie. To musi być też ładnie, eleganckie.
Tobie nie pasuje jak zwykle.
Jacyś goście jadą.
No dobrze, dobrze. O. No te idealne.
No może, nie wiem.
Dobra, dobra, zamawiam, zamawiam, zamawiam. Bo nie dojdą.
Ale żeby już były z jutro. No właśnie, żebyśmy nie czekali.
Dobrze, jest, jest, jest. Jest zamówione.
Ty, ja się muszę chyba położyć, wiesz? Mam halucynację.
A co, białe myszki widzisz, czy co?
<laughs> Nie, Maryla Rodowicz.
Co?
Jezu, ty, szykuj jedynkę. Boże, pani Marylo, dzień dobry. Pani do nas, naprawdę?
O ile macie jakieś wolne pokoje.
Oczywiście, dla pani zawsze. Boże, <laughs> niech żyje bal. Taki gość, taki zaszczyt.
Niech pani oddycha.
Tak, tak, ja już lecę szykować pokoje.
Proszę pani, tak? Spokojnie, może to się pani wydać dziwne, ale ja muszę znaleźć barana.
Tak? A, wiem, do występu. To takie oryginalne, Boże. Pani się nie przejmuje, ja znam pewnego rolnika i on hoduje barany. To znaczy pewnie i owce, bo to do tej piosenki, tak? Gonią wilki za owcami.
Zodiakalnego barana potrzebuję.
A, to o to chodzi. Ja niestety jestem koziorożcem, a mój mąż wagą, a wśród pracowników pewnie nie mamy baranów.
A wśród gości, bo wie pani, jakiś baran potrzebuje mojej pomocy. Tylko muszę go znaleźć.
Pani się nie przejmuje, znajdziemy barana razem. Tak, zapraszam. Zapraszam.
Nie przegap. Nowy serial. Zajazd będzie się działo. Codziennie od poniedziałku do piątku w Stopklatce.